Kiedyś tu był śliczny stawik. Prywatny oczywiście. Nie był zarośnięty, nie było krzaków. Oczywiście chodziliśmy tu na rozwielitki. Ewentualnie chodziliśmy też na kłusownictwo. Oczywiście to były wielkie ryby pokroju karasi. No ale była zabawa, nie? Tutaj z drugiej strony jest też jakiś stawik. Ktoś go tyle co pewnie. Nie, tyle co, niedawno. No i tam będzie jeszcze jeden, ale to tamten to już w ogóle jest jeszcze w gorszym stanie niż ten. Szkoda, szkoda. Tu była góra, tu jeździliśmy na sankach. Tam mniej więcej na środku kadru byłem wcześniej, to tam była ta dziura, tam był ten szyb naftowy. Hm, już go nie ma. Tak jakby tu na przestrzał jest cały ten kompleks naftowy, gdzie tam był nazwany chyba bodajże szyb numer jeden i dwa. Także, a my idziemy tu do wsi, że tak powiem. No. No i szkoda stawiku, szkoda. Przedtem tu były kaczuszki, jak szedłem w pierwszą stronę, ale już kaczuszki pogniewały się. Są jakiś tu głupkowaty pies latał, to, to może i dlatego. No nic, no. Szkoda stawiku, bo ładny. Czy ktoś się nim zajmuje? Nie wiem. Wygląda raczej, że nie, ale no szkoda. No, kaczeńce.